Witamy w kiczowych wiadomościach. Powrót Rafonixa. Emocjonalna jest nowa opcja na telefonie. Jak tu przesuniesz na telefonie, to możesz kliknąć podbij czy tam hajpuj z gwiazdką. Dawajcie z telefonu, hajpnijcie na testa, co to w ogóle robi, a my zdamy relację, czy coś się zmieniło. I zaczynamy. Szybkie newsy. Powróciła legenda streamów Rafon. Bana na Kicku przecie nie ma. Czy osoba, co wychowała nas wszystkich, jest jeszcze w formie? Czas pokaże. A my nie pokażemy, bo na pierwszym streamie kręcił do kamery dupą w stringach. Gucio podczas przerwy od streamów odkrył nowe hobby. 30-latek ćwiczy w wolnym czasie występy cyrkowe.
<laughs>
Nie tylko jemu bije, bo profesor MacKyler nadal trzyma się nowej teorii, że AI to po prostu demon.
Jest budowa AI, ja wam pokażę. Nie wiecie nawet o tym, nie macie świadomości, z czym macie do czynienia.
Dobra, ja mam takie pytanie. Te rzeczy, które on tutaj, jakiś ten kod, kurwa, całe te spaghetti, które on tutaj, kurwa, zrobił, to do czego to jest? Co to jakby... Co to jest? Tak, u mnie też jakiś dziwny dźwięk jest, ale to chyba jest wina szklany. No ale jak do niczego? Chcesz mi powiedzieć, że on co? Że on ma wygenerowane jakieś tam, nie wiem, 5 giga kodu i on nie służy do niczego? No on pyta AI, żeby mu robiło kod na portal kwantowy. Nie wiem, co to jest portal kwantowy. Nie wiem, co to znaczy. Tylko ziemniaki mi wystygły.
Jak siedziałeś i patrzyłeś?
Nie patrzyłem. Grałem Portugalią w Hearts of Iron.
No właśnie, bo patrzyłeś w monitor.
System operacyjny z AI chce robić, ale to kurwa chory człowiek.
Chodź.
A system operacyjny, że jakby swojego Windowsa chce zrobić, czy jest Linuxa, whatever, tak? A po chuj. No dobra, ja się na kodzie nie znam, ja nie jestem informatykiem. Wiem, że jest taki język C++, <laughs> jakby... I że w Lua się pisało skrypty do Metina i do Bola, <laughs> ale pewnie, no kurwa, tych informatyków to jest teraz bardzo dużo. Ten kod ma sens? Jakby to ma szansę działać? Ktoś jest w stanie to wytłumaczyć? Sprawdź Facebooka. A co się stało?
Dobra, już odpisuję. On chciał pisać nowy język Python++. Okej.
Demon. Proszę, to jest 100% budowy, wiedza tajemna AI, proszę bardzo. Mysterious Level System. To jest niedostępne dla ludzi normalnie. Dlatego, że to jest kurwa demoniczne
Dobra, ale on jest chory na głowę, on ma jakąś schizofrenię? Mu nie wiem, mu kurwa stary w tobołku zamieszał, czy o co chodzi? No chyba już kilkaset giga plików śmieci i <laughs> myśli, że zmieni czasoprzestrzeń tym? Okej. Dobra, oni chcą, żebym grał w jakąś grę, tylko ja nie wiem, co to jest za gra. Spyfall.
For spies. The
Aha, ja chyba widziałem, grał w to Miszu z chłopakami. Oglądałem tak z 5 minut odcinka, że udajesz, że nie jesteś... Udajesz, że nie jesteś jakimś tam śmieciem i muszą cię wyczaić. Kurwa. Mhm. Kurwa, jestem chory na głowę jakiś? Gdzie są gry? Co kurwa, to masz 30 giga? 3. Dobra, whatever.
zaplecze kurwa maszyny. Posiadają te maszyny wbudowaną demonikę.
Kolejna osoba dołącza do bardzo haniebnej mody kręcenia kontentu na niepełnosprawnych. Żółta karteczka na start. Wuja Nitro miał dramę z Queen of the Black i influencerowi tak wysoko postawionemu w hierarchii streamingowej chciało się kłócić na argumenty i słuchać pierdolenia w tym stylu.
Tak!
Ha, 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 ha. Takie to dla ciebie śmieszne, pierdolony. To ciekawe, kiedy w końcu się tu pojawisz, bo szczerze mówiąc, nigdy nie widziałam, żebyś się pojawił tutaj w Stanach, więc.
Tak, widzowie, były ciężkie argumenty do podważenia.
Skoro tak się śmiejesz, ha, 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 i w ogóle, to się pojaw tu śmieciu pecie pierdolony śmieciu.
Całość dramy kompletnie bez sensu, bo tam dużo już nie zostało pod kopułą po nadużywaniu środków psychoaktywnych. Nie różniło się to niczym od wkurzania mikrocypka, żeby śmiesznie się czerwienił na kamerze. Wujowi mimo wszystko chciało się.
Tak!
Że ty już wiesz jak Sentino. Ty nie wiesz, co mówisz, jesteś benzowrakiem, schizofrenikiem. <laughs> Przestań mi życzyć śmierci.
Co? Mam nadzieję, że jeżeli ktoś będzie miał ojca, nie chuj jakim jesteś, śmieciu jebany. Tyle. To, że cię ojciec zostawił, to nie moja wina. Mój ojciec jest super, nie ma nic z tobą, śmieciu, robi tripy na Arktykę. Ty też jak się naćpasz, masz tripy. Po tacie tripujesz?
Więc jak chcecie posłuchać se odklejek, to na kanale szoterskim wujka jest całość. Piractwo drogowe na katowickich ulicach. Nasi kochani stróże prawa uchronili nas przed kolejnym odklejonym bandytą.
O! Dla Mikusia Fikusia, tak?
Mikuś 40.
Happy birthday to you.
Stałem.
Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Mikuś Fikuś. Happy birthday to you. Tak. Mhm. Tak.
Arturem, Rybson Lolem,
Widzowie, ja jestem ta cała Marilyn Monroe.
Gębiczem.
No i tędy jechałem, była pusta droga o północy.
O, ja... Dobra, ja nie wiem, czy wszyscy tak zawsze robią. Moim zdaniem ja zapoczątkowałem opowiadanie historii z Google Maps i z Paintem. Ja tak uważam. Ja tak uważam.
I tutaj stała policja i mnie złapali, no tu w tym miejscu stała policja, tu. I dostałem 5 punktów karnych za przekroczenie prędkości o 20 i dostałem 6 punktów karnych, 50 zł za zajechanie lewym pasem.
Co kurwa? Nigdy w życiu bym nie przyjął mandatu za jechanie lewym pasem. Nigdy, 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 nigdy w życiu. Nigdy w życiu.
Bardzo dobrze tak trzymać stróże prawa. A jak już mowa o kapitanie drużyny FMS, to
Poza tym, co to jest kurwa za mandat? 50 zł mandatu i 6 punktów karnych. Czyli bombią ci 1/4 prawa jazdy, kurwa, i dają ci 50 zł. Jakby to giga sensu nie ma, nie? Będziesz jechał stary 120 w zabudowanym, ile tam dostaniesz? 12 punktów? 15 maksymalnie? Zaraz zobaczymy. No abstrahując od tego, że ci prawko zabrałem 3 miesiące, ale czekaj. Ile mandatu za jazdę 120 km/h na 50 w zabudowanym? Okej. Dostajesz 2,5 tysiąca złotych, 15 punktów karnych i tracisz prawo jazdy na 3 miesiące. Jakby okej, nie? Jakby okej, 15 punktów karnych, no prawie no ponad połowa prawa jazdy ci na tym zjeżdża, 2,5 koła dosyć sporo. No ale nie oszukujmy się, 120 w zabudowanym, no to już jest delikatny odchył. No. Ale dostajesz 15 punktów karnych. A za korzystanie z telefonu podczas jazdy dostajesz 12 punktów karnych i 500 złotych. Masakra. Czyli tak czysto teoretycznie sprawdzisz telefon dwa razy, sprawdzisz sobie telefon dwa razy, nie masz prawa jazdy, zabierają ci prawko, no i 1000 złotych, nie?
jeden z zawodników drużyny Cinkrofa, Melonik, został nakryty na transmisji live przez streamerkę Polwie, która chciała złapać z nim kontakt po raz pierwszy w życiu. I okazało się, że padła ona już kiedyś w przeszłości ofiarą El Rizu.
O jaki ziomeczek, o jaki ziomeczek. Send message może? Może mu wyślę jakąś wiadomość. O! O! O!
Ale wstyd. El Riz. Elka dla
A to nie jest ten? A to nie jest tak, że ona widziała, co on do niej pisał i po prostu na live to specjalnie odpaliła?
Melonika. Lecymy.
Jak zaczynają? Miało być o 21.